Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o plotkach na temat rynku nieruchomości, bo tych plotek jest wiele. No, przede wszystkim usłyszeliśmy, że jakiś flipper ma ponad 60 mieszkań i ma trudności ze sprzedażą tych mieszkań. Ale czy jest to prawda? Bo na przykład moje obserwacje, ale także obserwacje moich kolegów niekoniecznie świadczą o tym, że powinna być taka trudność. Zatem gdzie leży prawda? Postaramy się tego dociec, a jeżeli interesujesz się rynkiem nieruchomości, ofertami, trendem na rynku nieruchomości, prawem na rynku nieruchomości, które wpływa na ceny nieruchomości, subskrybuj nasz kanał, pisz nam w komentarzach pytania, spostrzeżenia o własnym rynku nieruchomości, a także zachęcam do zaglądania na stronę symen24.pl, gdzie znajdziesz kursy obrotu nieruchomościami. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękuję za patronowanie i zapraszam pozostałych również do patronowania i do udostępniania naszych audycji szerzej. Dzięki temu kanał może rosnąć. No i teraz przechodząc do tych opowieści o rynku nieruchomości. Nasze poprzednie audycje były bardzo zagłębione w danych podawanych, czy to przez NBP, czy przez GUS, a tym razem troszeczkę oderwijmy się od tych danych i powiedzmy sobie o tym, jaki rytm bije na rynku nieruchomości. Co to jest ten rytm rynku nieruchomości, jego puls i kto go wyczuwa? No, musimy powiedzieć, że taką grupą zawodową, która bardzo mocno czuje, co dzieje się na rynku, są wszyscy sprzedawcy. Na przykład pośrednicy w obrocie nieruchomościami. Dlaczego? Dlatego, że to oni widzą, co się tutaj dzieje, czy przychodzi więcej do nich klientów pytających o nieruchomości, czy mniej. I zazwyczaj wakacje są okresem, bym powiedział, takim śpiącym w nieruchomościach. Jakieś tam na początku lipca, no to są kończone w agencjach transakcje nagrane już wcześniej, a potem do 15 sierpnia to właściwie wszystko leży i powoli ten rynek zaczyna się ożywiać dopiero po 15 sierpnia. A w tym roku jak? No, powiem, że w tym roku z moich spostrzeżeń i spostrzeżeń moich znajomych, wielu, nie wiem czy w większości nawet chyba, to jest taka sytuacja, że troszeczkę w te wakacje ożywiło się. Trochę więcej zapytań, trochę więcej niż było przed wakacjami, co jest, jak powiedziałem, dziwne. Poprzednie takie wzrosty zainteresowań nieruchomościami to ja obserwowałem na przykład w roku 2006, I to był rok, w którym po prostu wybuchł później rynek nieruchomości, było rozdawnictwo kredytowe i na taki wypuszczony rynek wpłynęła ogromna liczba pieniędzy. A drugie takie wakacyjne ożywienie, no to było związane z poszukiwaniem nieruchomości, które można by kupić na bezpieczny kredyt 2%. Czy to oznacza, że teraz też nagle nastąpi podwyżka cen mieszkań? Niekoniecznie. Po pierwsze, jak powiedziałem, źródłem tego pomiaru pulsu rynku nieruchomości jest niewielka grupa pośredników. Mnie i jeszcze kilku znajomych pośredników, i to głównie skupiających się w Warszawie albo w kilku innych większych miastach. Jak powiedziałem, nie wszyscy takie ożywienie zauważyli. Dlatego to, co mówiłem w poprzednich audycjach, jest też ważne. Rynki polskie, rynki nieruchomości mieszkaniowych stają się coraz bardziej lokalne i są miasta, w których ceny nieruchomości mogą iść w górę, a jednocześnie w innych miejscowościach mogą iść w dół. Tak to wygląda, bo to jest po prostu lokalna gra popytu i podaży. No, trzeba też powiedzieć, że jak się obserwuje portale mieszkaniowe, to widać, że ten przyrost, taka lawina, wysyp ofert na rynku wtórnym również się skończył już jakiś czas temu. Widzimy również, że akcja kredytowa cieszy się powodzeniem, kredyty mieszkaniowe. Niektórzy mówią, że oczywiście w tych rosnących kredytach mieszkaniowych i w tym takim nagłym ożywieniu, zarówno jeżeli chodzi o wnioski, jak i o udzielone kredyty w lipcu, no to ma wpływ duży zaciąganie kredytów na refinansowanie starych zobowiązań. Ale czy tak jest naprawdę? Tego nie wiemy, bo BIK podaje, że ten odsetek kredytów refinansowanych jest taki sam, wynosi około 14%. Jest to informacja podana przez przedstawicieli BIK miesiąc temu. A ja absolutnie nie mam zamiaru podważać prawdomówności przedstawicieli BIK-u. Zakładam, że to, co mówią, jest zgodne z prawdą. No, jeżeli w ogóle akcja kredytowa wzrosła, no to załóżmy ten poziom 14% to jest troszeczkę więcej kredytów, ale jak powiedziałem, sama kwota kredytów udzielonych w lipcu była przeogromna, a liczba kredytów udzielonych również nie była taka najgorsza. Poza tym mamy informację o inflacji, o tym, że spada. Wstępny odczyt GUS-u, inflacja za sierpień poniżej 3%, 2,8%, jeżeli dobrze pamiętam.
To też oznacza, że może się zdarzyć, że Rada Polityki Pieniężnej obniży stopy procentowe. Czy za tym pójdą banki z obniżaniem kredytów, to trudno powiedzieć, bo grożą im podatki. Ten super podatek bankowy, ten podniesienie podatku CIT dla banków i jak ja znam banki, to one lubią swoje straty odbijać poprzez przekładanie kosztów, które muszą ponosić na swoich klientów. Zresztą to banki nie są odosobnione, bo tak robi w zasadzie każdy przedsiębiorca. No ale trzeba pamiętać, że oprócz kredytów banki również płacą za depozyty. I jeżeli będą widziały niższą inflację, to będą za te depozyty chciały płacić mniej. W związku z tym już nie będzie tak prosto zarabiać na jakichś lokatach czy obligacjach, bo był niedawno jeszcze okres, kiedy na tych opłatach, obligacjach czy też opłatach od lokat, odsetkach zarabiało się więcej, a przynajmniej spokojniej niż na zarabianiu na wynajmowaniu mieszkań. Teraz, jeżeli te oprocentowania spadną, no to znów wzrośnie konkurencyjność najmu. Ludzie, niektórzy, nie wszyscy, ja wiem, nasze społeczeństwo bardzo się dzieli na tych biedniejszych i na tych bogatszych i część osób ma do dyspozycji więcej środków. I znów będzie się zastanawiało, co mam zrobić z tymi pieniędzmi, żeby one nie traciły na wartości. Nie mam pomysłu na biznes, to może je wsadzę w mieszkanie. Tak może się zdarzyć. Ja nie mówię, że się tak zdarzy, bo wiemy też, że przed naszym budżetem spore wyzwania. Wiemy też i czytamy wszyscy informacje o tym, że wiele osób odchodzi z pracy, ale już na przykład pracy nie znajduje, że wakacje również, nie tylko było ożywienie na rynku nieruchomości, zainteresowania nabywania mieszkaniami, ale również zwiększało się bezrobocie. No i przypominam też, że mieliśmy na tym kanale audycję, nie będę teraz powtarzał tego, o tym, co dzieje się w budownictwie mieszkaniowym. W zasadzie przez cały rok deweloperzy od połowy zeszłego roku, można tak powiedzieć, mocno ograniczali się w rozpoczynaniu budów nowych i w zatwierdzaniu, w zdobywaniu nowych pozwoleń. Nagle ożywili się w tych dziedzinach w lipcu tego roku. Czyli co? Może oni myślą, że jednak będą mieli komu sprzedawać te mieszkania, no ale efekt tego dołka, tego mniejszego inwestowania też nastąpi, bo to oznacza, że będzie mniej ofert.
Jednocześnie ten wspomniany flipper powiedział, że ma 60 parę mieszkań i że ich sprzedać nie może. No, ja się nie dziwię specjalnie, nie wiem, jakie on ma mieszkania, nie chcę oceniać jego biznesu. Wiem, że to się mocno rozlało w mediach społecznościowych ta opowieść. Nie wiem, jakiego segmentu są to mieszkania. Czy są to jakieś tanie mieszkania w średnich lokalizacjach, które zostały wyremontowane i teraz nie ma na nie nabywców? Tak może być, bo w tym okresie takiego wystudzenia rynku zawsze najbardziej cierpi ten segment tańszy. Segment tych mieszkań droższych zawsze traci wolniej, a przynajmniej często traci wolniej niż segment tych mieszkań tańszych. Po prostu ludzie majętniejsi mniej odczuwają kryzysy, mniej są podatni na takie lekkie zachwiania sytuacji niż ludzie mniej majętni. Tak to też wygląda i to trzeba brać po prostu pod uwagę. Nie chcę, żebyście z tego filmu wyciągnęli wniosek, że ja zapowiadam, że będzie jakaś nagła zwyżka cen mieszkań. Nie. Ja po prostu pokazuję, że są czynniki, które mogą pchnąć ten rynek mieszkań z powrotem w górę, które mogą zwiększyć popyt. Mogą, to nie znaczy muszą. Podkreślam też jeszcze raz, że w różnych miastach ten rynek może iść w różnych kierunkach. No i też podkreślam, że są również takie objawy z gospodarki, które nie napawają optymizmem. A jeśli optymizmu nie ma, no to trudno jest inwestować w nowe mieszkania. W ogóle zapraszam Was też na następną naszą audycję, gdzie porozmawiamy sobie z przedstawicielem, analitykiem rynku z portalu nieruchomościowego o tym, co on widzi na rynku nieruchomości i jestem ciekaw, jaka będzie jego wizja. My zdań nigdy nie uzgadniamy. Zobaczymy, co on widzi w tych swoich liczbach, analizując dane na jego portalu nieruchomościowym. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o rynku nieruchomości, być na bieżąco, subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach propozycje nowych tematów i przypominam, że na stronie symen24.pl znajdziecie kursy obrotu nieruchomościami. Cześć, trzymajcie się.